Zrobisz mi loda z wojankiem?
O stary, skąd ty to masz? Przecież to jest niedostępne.
Stary, jeździłem cały dzień, a ja chcę zobaczyć, jak wojanek będzie smakował z tego.
No pewnie. Dobra, lecimy.
No.
Znasz piosenkę?
No?
Co to jest?
Pogo? Nie widziałeś nigdy tego?
Nie, ty na tym skaczesz?
No, ja nic nie.
O stary!
Stary. <laughs> No tak, tak.
Zajebiście, brawo. Ale ty chyba salto potrafisz na tym zrobić.
No stary, potrafię takie, że wiesz, że tu wybijam i ląduję.
Nie, lepiej tutaj tego nie rób, nie?
A ostatnio w ogóle, stary, byłem dwa razy w Tajlandii. Ja widziałem te lody, ale jakoś nigdy się nie skusiłem.
Czemu? W Tajlandii spoko lody robią. Oni tam mają świeże owoce, wiesz, świeże mango, takie smaki, nie?
Jestem ciekaw, nie? Nie, no to na pewno. Ananasik stary, kokosik, to wiesz, klasunia.
Powiem ci tak w tajemnicy, że no byłem w Tajlandii, robiłem z Tajami lody, my robimy lepsze.
No. A czemu?
No, bo oni używają mleka w proszku, wiesz? A my tutaj mamy taką specjalną śmietankę, która jest sama w sobie świetna.
A, słuchawka.
Proszę bardzo, twój wojanek i twoje lody.
Zobaczymy. Dzięki, dziękuję ślicznie. Zarąbiste. Dzięki fest, stary.